Witam Państwa serdecznie na 5. Międzynarodowym Biennale Plakatu. Chciałabym z ramienia Wydziału Artystycznego jako dziekan podziękować Centrum Spotkania Kultur oraz panu dyrektorowi artystycznemu profesorowi Mariuszowi Drzewińskiemu za wspaniałą współpracę na polu organizacji takiej wielkiej imprezy. I jestem dumna, chciałabym podziękować doktorowi Lechowi Mazurkowi oraz doktorowi Sebastianowi Smithowi, którzy są pracownikami badawczo-dydaktycznymi Wydziału Artystycznego UMCS, za wspaniałą pracę, za międzynarodowy poziom, który przynoszą na wydział i dla naszej uczelni UMCS. I zapraszam Państwa, cieszmy się tą wspaniałą ekspozycją.
Mam zaszczyt i nieukrywaną przyjemność powitać Państwa na wernisażu 5. Międzynarodowego Biennale Plakatu Lublin. Przed Państwem 336 prac 251 autorów z 42 krajów.
Dziękuję za tak liczne przybycie. Dziękuję też jury za poświęcony czas. No i co, zapraszam do rozmów z laureatami i do wymiany myśli, oglądając tą wspaniałą wystawę. Jeszcze raz dziękuję i wszystkiego dobrego.